Będzie coś z tego?
Mam nadzieję, że wyjdzie coś z tego. <laughs> Witam. Znajdujemy się w miejscowości Romartów, koło Kutna, w gospodarstwie państwa Pałczyńskich. Jesteśmy w trakcie montażu tutaj robotów udojowych GEA R9500, trzech sztuk oraz całego wyposażenia. Zapraszam Was ze mną, oprowadzę Was. Jest to jeden z najnowocześniejszych robotów na rynku na dzień dzisiejszy. W ruchu, one są tutaj ustawione, będą w ruchu kierowanym, co gwarantuje inwestorom to, że nie będą tracili czasu na podganianie krów na oborze. Bramkę selekcyjną tutaj mamy, która nam rozdziela krowy, które mają status doju, kieruje na poczekalnię lub też nie mają statusu doju, kieruje je na stół paszowy. I one tutaj sobie cały czas krążą po tej oborze. Te, które będą miały możliwość wydojenia, wchodzą na poczekalnię do robotów i później jednym wyjściem tu wychodzą naokoło przez bramki na stół paszowy do jedzenia. Roboty wyposażone są dodatkowo jeszcze tutaj w system bramek Guide Exit. Jest to system, dzięki któremu krowy, które wychodzą już z wydojenia, nie wchodzą nam na poczekalnię, nie mieszają się z krowami do doju, tylko wychodzą nam tam prosto dookoła na stół paszowy. Jest to super sprawa, bo optymalizujemy tutaj pracę robotów dzięki temu rozwiązaniu. Chłopaki są właśnie w trakcie zalewania zbiornika, dna zbiornika na gnojowice. Jest to zbiornik o pojemności 2200 m3, tak żeby był zapas. Brakło im betonu, ale może dowiozą. Dowiozą wam beton? <laughs> Także zalewają i działamy, nie?